Hejka. Hejka, dzisiaj ja wam pokazuję, jak zrobić takie ładne włosy, jak ja miałam na swoich rysunkach. To jest bardzo łatwe i jakieś dziwne, no bo ponieważ to nie ja wezmę pędzelek nie dlatego, że robić włosy, to nie dlatego. Zaraz pokażę wam. Okej. Już wam pokazuję. Musicie tutaj wziąć. A, to czekaj, nie. To gumka jest. Musicie wziąć tutaj. To my wrzucimy. I takie są guby. Musicie wziąć. To wy musicie kliknąć online i tam napisać, zaraz pokażę, online. Klikamy. Dalej zaraz wszystko będzie. I tutaj wpisujecie guby. To będzie za darmo. Nie musicie coś tam, nie wiem, jak to powiedzieć. Nie musicie tam za Facebook, tam nie wiem, za co tam jeszcze można, za iPhone. To jest niepotrzebne. O, znalazłam. Coś takiego. Ale to inne chyba. Zaraz wam pokażę. No, to inne, no bo tutaj napisane jest innie. Ja, patrzcie, tutaj klikam. I już. Tak, to jest moja farba. No, nie moja, ale to tej dziewczynki, ale ją ja wzięłam. Już coś takiego. To jest bardzo dobrze. Dobra, teraz wrócamy się. I już my mamy tą farbę. Teraz bierzemy kolor, który chcecie. Ja na przykład dzisiaj chcę wziąć różowy, taki jasny. No tak, możecie. I patrzcie. Pamiętajcie, gdy będzie u was, nie wiem, taki szary kolor, spróbujcie jeszcze raz, to, no bo to się czasami tak robi, spokojnie. No bo to zmiesza się. A czasami nie zmieszasz się. Dobra, teraz musicie zrobić tak, żeby cała głowa była już w różowym albo w kolorze, którym wy chcieliście tam zrobić. U mnie będzie taki różowy, różowy, różowy. Ja może tak ładnie nie będę robić, no bo to jest tak tylko, żeby wam pokazać. Ale co u mnie z internetem, nie rozumiem. Czekaj, może dłużej. O kurde!
No to gęby są... No musicie tak popracować z nimi, ponieważ to bardzo będzie ciężko dla was. <gasps> O nie! Czekaj. Albo nie. O, fajnie. No i patrzcie. Ja zrobię tylko to, to. No dobra, wszystko zrobię. Ja tak szybko. Nie wyłączajcie video, czekaj. Czekajcie, nie wyłączajcie video. Patrzcie, gdy wy już wszystko zrobiliście, bierzemy inny kolor. Taki. I tutaj taką linię robimy. I tak o. Musicie bardzo ostrożnie to robić. Może to brzydko wygląda przez tego, że ja wzięłam taki kolor, ale to działa. Uwierzcie mi, to działa. Jeszcze ja robię tutaj. I to jest sposób Masza like. <laughs> No bo nie pamiętam. Nie, ja naprawdę nie pamiętam, żeby ktoś tak robił. Tylko. Jeszcze można tak zrobić. Dalej, bierzemy jeszcze inny kolor, jeszcze ciemniej. I znowu robimy tak. To jest łatwe, na spokojnie. Patrzcie, już jak ładnie to wygląda. Musicie jeszcze tam, gdzie jest jaśniejszy, około tego. I tutaj musicie to tak ciemniej i zamazać to. Tak, żeby to nie było, że to jest taki inny kolor, a to jest taki światły. Nie, tak nie wolno. O. I teraz tutaj. Wow. Kto chce, możecie jeszcze tak ostrożnie zrobić. Hop, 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 hop.
To bardzo ładnie wygląda. Kto nie wie, nie wolno, uwaga, uwaga, nie wolno robić tako. Nie wolno. Ponieważ to będzie wyglądało jak coś innego. Już pokażę wam, bo ten rysunek jest tylko, żeby spróbować. Patrzcie, to wygląda trochę brzydko. Troszkę. Patrzcie, tak jest lepiej. To wygląda jak prawdziwe włosy. Jeśli chcecie, możemy jeszcze tutaj kulkę taką zrobić. O, widzicie? Czasami to tak robi, ale na spokojnie. Ale to jest bardzo ładnie. Wow, to naprawdę było bardzo ładne. No dobra, pa. Patrzcie, musimy taką kulkę zrobić. To będzie... Po prostu u tej dziewczynki są włosy w kulkę. Albo co ja mówię, u chłopaka może być, nie wiem. No dobra, u chłopaka, no to nie wiem, jak to będzie, ale... Nie, nie mówię, że wam nie wolno. Jak chcecie. Możecie w zielony. Patrzcie, teraz musimy zrobić tak o. Patrzcie, jak to wygląda już. Tutaj nie patrzymy, tutaj po prostu musimy starać się tutaj. Tutaj musimy starać się. Patrzcie, jak ja jeszcze robię. Ja jeszcze biorę tylko i przekroczam to. Wtedy to będzie wyglądało jak prawdziwe włosy. No bo to jest tylko eskiz. To jest tylko eskiz, kochanie. Jeszcze chcę powiedzieć dla tego człowieka, który... A wiecie co? Powiedzcie człowieku, który postawił ostatni piąty like na to video. Ponieważ to tylko przez niego jest to video. Bo inaczej ja by nie robiła, naprawdę. Patrzcie jeszcze tutaj. No i patrzcie. To już wygląda bardzo ładnie. Jeszcze musimy wziąć taki kolor. I tutaj.
Tak będzie wyglądało ładniej, ponieważ tutaj to będzie Jezu, jak to? To będzie zmieszać się. I to bardzo ładnie będzie. Jeszcze można zrobić tak o. I ostrożnie tak zrobić. O Jezu. O, fajnie. Okej. Jeszcze możemy jaśniejszy, żeby to nie wyglądało jak czyjś, po prostu, żeby to nie wyglądało jak inne włosy. Kto nie wie, ja po prostu zgarpiłam. Mam tutaj. No bo nie chcę coś rysować teraz. Tą głowę, ja to wszystko teraz nie chcę rysować. No troszkę musicie postarać się tutaj. Patrzcie, ja staram się i u mnie, patrzcie, co wychodzi. Wow. To nie jest źle, wiecie? To jest takie... Kurde, <laughs> wiecie, to jest takie rozmazane, ale to jest to ładnie. Przez tego, że to jest rozmazane. Jeszcze, jeśli chcecie, możemy zrobić tako. Weźmiemy teraz ten kolor i weźmiemy... Ja cały czas biorę to. I tutaj narysować coś takiego. Tako. Teraz musimy wziąć znowu tutaj. I znowu wziąć ten sam kolor włosów tutaj. Żeby to wyglądało, jakby troszkę włosów tutaj jest. Okej. Jeszcze można tutaj troszkę tutaj. No i to już bardzo ładnie wygląda. Albo wiecie, można i bez tego. Bez tego można też.
Wow. No i to już koniec. Jeszcze mogę oczki dorysować, mogę jeszcze, nie wiem. Patrzcie, dorysuję jakieś oczki. Jezu. Narysuję tu jakieś oczki. O Jezu, <laughs> nie, nie taki sposób. No narysuję tu jakieś oczki. Nie wiem, narysuję tutaj. Tak. I takie. I co u nas udało się, patrzcie. No i to już wszystko. Pa.